Witam serdecznie w TheBBRcast vs Watchmen, The End is Nigh. Czyli koniec jest blisko, wkrótce, czy jakoś tak. Ja jestem super bohaterem, niestety ja się muszę ukrywać. Ja wciskam start i mam na samym początku możliwość wyboru. O Jezu. Ja słyszę to w moim umyśle nazwę, imię, ksywkę tego bohatera, ale nie umiem tego wymówić. Roszar, Rosacz, kuźwa, jakoś tak, mniejsza o to. Drugi bohater to jest Puchacz, czy jakoś tak zwie, ale bardzo fajny kostium, fajne okulary takie. Tutaj na twarzy taki X widać, ale ten mój bohater główny się bardziej mi podoba. Ta jego maska, te czarne plamki, które tak one sobie pływają po tym masce. Ogólnie na filmie, jeśli oglądaliście film dość stary, z 2009 roku, ta gierka jest z 2009 roku, jeśli się nie mylę. No to już parę lat, ale filmik naprawdę fajny, polecam, polecam. Ja wciskam start. Tak, ja chwilkę zagrałem, więc ja muszę wcisnąć replay the chapter, żeby zagrać od początku. Okej, historyjka jest taka, że chyba coś się popsuł generator w więzieniu. My ogólnie nie mamy wstępu do tego więzienia, ale my olaliśmy zasady, bo my zawsze olewamy zasady. Wylądowaliśmy dzięki naszemu pojazdowi, jakiemuś tam super pojazdowi. Wylądowaliśmy w tym więzieniu i teraz się bijemy z tymi przeciwnikami. No, może niekoniecznie ja się biję. Dobra, ja może teraz wstąpię do akcji, bo mój kolega Puchacz jest bardzo silny. I bym powiedział, że on może nawet lepiej daje sobie radę niż ja sobie daję radę. Jedyna najlepsza umiejętność, to widziałem, jest rzucanie. <laughs> Wrzuciłem życie przeciwnikiem na swojego kumpla. Bijemy leżącego, dużo krwi wokół. Puchacz, dawaj, pokaż swoje kocie ruchy.
Facility this size must
Ja już odkryłem parę umiejętności, mamy coś takiego jak... Te umiejętności są tak kiepskie, że szkoda gadać. Zobaczycie sami.
wonder why it hasn't
Na czym polega umiejętność? Klikasz myszą, kombinacja myszy i masz nową umiejętność. Bla, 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 bla. O właśnie, pokażę wam tą umiejętność. Rozpędzę się. To było dobre. I teraz będziemy kopać leżącego. Nie da się. Tu jest niestety policjant. On ma przerwę. Przerwę ma, tak, on ma przerwę. Ja się rozpędzam do więzienia, bo to jest więzienie. W Meksyku? Cholercia wie, chyba nie, to nie jest Meksyk. Zadbane to więzienie jest. O, i mamy kibiców. Będą dopingować nam. Okej, i co tu będzie się działo teraz? Widzę i mnie, siebie i Puchacza przeciwko trzem wrogom. O!
Kurde, dobra, rzucimy kimś. Rzucimy znowu. Jeszcze raz. Dawaj, ja lubię rzucać. Mój puchacz ma zajebiste umiejętności. Widziałem troszkę prądu. Bijemy leżącego. Tak na łatwiej jest. Tak jest na łatwiej. Na łatwiej, zdecydowanie na łatwiej.
Prison's on backup power, but that won't last. There should be an entrance to the generator room in the next yard. Let's get over there and see if we can't get these lights back on.
Dobra, spróbujemy przejść do następnego, jak to mówi, yard. I tam znaleźć ten jakiś generator, żeby to naprawić wszystko, żeby przywrócić światełka.
It's up ahead.
Kolejny posterunkowy ma na przerwie jest. Bijemy leżącego. Da się bić leżącego? Nie da się bić leżącego. Rzucamy w takim razie. Tego rzucimy, nie, tego uderzymy. Dobry jest, mocny koleś. Tyle ciosów, co ode mnie dostał. Puchacz, dajesz radę? Pomogę ci. Uhu! Combo. Yeah, yeah. Klikam myszką jak tylko się da.
If you can lift I can get open doors.
Tak jak powiedziałem prędzej, gierka dość stara z 2009 roku, więc nie mamy co się spodziewać, żeby jakaś grafika rewelacyjna była. Chociaż bym powiedział, że nawet grafika jest dość niezła. Tak, muszę to przyznać, że grafika jest nawet fajna. Bym powiedział na tamte lata, więc nie będę jechał po tej grze, bym powiedział, grafika jest dobra. Okej, tu mamy helikopter, to jest ten pajac, który mi powiedział, że nie mam wstępu do tego więzienia, że mamy tutaj nic nie wkracza, że jesteśmy na czarnej liście, ale ja mu pokazałem środkowy palec i mam go głęboko gdzieś. Spieprzaj stąd, jakbym miał jakąś super umiejętność strzału, albo bym miał jakąś, nie wiem, snajperkę czy bazukę, to bym wystrzelił w niego nabój i ten gówniarz by się zamknął.
Those animals back in their cages.
Okej, koniec gadania, czas,
So we must assume backup generator's been sabotaged.
Maybe, but let's not get ahead of ourselves.
żeby coś tu zrobić. Mamy tutaj pociągnąć i włączymy co? Generator zapasowy, światełka świecą i wszystkie drzwi się pootwierały. No jasne. Tyle bandytów teraz, no jasne. I teraz wszystkich będę musiał bić.
This generator hit at the same time.
O jest, ten grał na gitarze przez chwilkę.
Residents, part of larger.
Lecimy na ścianę. Puchacz, dawaj. Dawaj puchacz, kocie ruchy. Kocie ruchy. Co ty, tańczysz breakdance'a?
Heads up. Here comes trouble.
Ho, hu, hu. Da się wyrzucić? Wstawaj, wstawaj, ja chcę zobaczyć, czy poleci. Aaaa. Kiepsko.
Ogólnie w tym filmie jeszcze było parę innych bohaterów, ale oczywiście nie pamiętam nazwy.
Scattering light.
Ejdź. Jestem dobry w tej sztukach walki. Widzicie, jest tu 15 na jednego, a ja sobie daję radę. Taranuję ich bez problemu. Rzucam nimi jak worek z trampkami na WF. O, coś nie tak było, przez chwilkę nie mogłem go złapać. Spadła. Uuu, uderzył o poręcz. Gdzie jest jakieś zejście na dół? Czekajcie, bo jeszcze... Wow! <laughs> Oberwał jeszcze raz.
Making much of an effort to contain this chaos. Hardly a surprise to collect paycheck when rats are in their cages.
Gdzie tu jest jakieś zejście na dół? Gdzie tu jest zejście? Gdzie jest ogólnie policja? Dlaczego tu jest taki wielki burdel? Burdello bum bum bym powiedział. Co my tu mamy? Kolejny łamacz. Ciężko do przeczytania. Mamy kolejną jakąś podpowiedź. O, jakąś broń ma teraz. Białą broń ma przy sobie. Dawaj mi tą białą broń. Poniesiemy. Sam jesteś cipą, kuźwa, koleś. Który mnie to nazwa pussy, że jestem pussy? Uuu. To samo poniosłem, ale spoko, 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 spoko. Dawaj pusiak. Puchatek, dawaj puchatek.
Cell block C is locked down. We'll need to get to the guard room to allow access. I'm guessing it's got a standard double safe locking mechanism, so it'll take us both to activate it.
Aha, dobra, czyli coś, żeby aktywować, będzie potrzeba nas dwóch. Żeby tu aktywować. O tak, i miałeś rację. Ej, może to będzie jakaś kasa. Money, money, money. Lots of money. Dobra, puchacz, gotowy? Ja wciskam. Na 3, 2, 2, 2, 1. Ej, szybciej pociągnąłeś. No zajebiście, otwarłem drzwi tylko po to, żeby kolejnych bandytów wpuścić?
Place like this, the streets. But once released, if anything, they become more depraved. Place like this perpetuates cycle, churning out criminals, hungrier than ever.
O, on komentuje, coś mu się tutaj chyba nie podoba, klimacik, mówi, że żadnych panienek wokół nie ma, tylko sami faceci. On ma chętkę na małą jajecznicę.
This guy wants to play.
<laughs> Haha, ten koleś chce zabawę, ten koleś chce się zabawić. Uuu, przydałby się takie slow motion. Puchacz, dawaj, nie będę się sam bił przecież.
O. Zaswędziało mi coś w nosie. I lecimy, co ty na to?
Pipsqueak.
Uuu. Wkurza mnie ta muzyczka tak w tyle. I takie jakieś durne, nie wiadomo, co to ma być. Dobra, kolejny blok otwarty. Tu jest masę ognia, ja stanę w ogniu, ale ciepełko. Uuu, szkoda, że ja kiełbasek nie mam niestety przy sobie żadnych.
God, the entire cell block's on fire. This is gonna be hell, but we've got to make it through.
Ani piwa, o! Da się to rozwalić, da się rzucić tym? I co, będziemy mieli jakiegoś bossa teraz?
Seems work never done.
Dobra, rozwalimy tych kolesi i zakończymy zabawę, bo ja tu wszystkim kopię tyłki po prostu. I mnie to wkurza. I uczę latać przy okazji. I teraz powinien spłonąć. Nie? A, teraz ja płonę. Puchacz, co tam wyprawiasz? Bijemy, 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 bijemy. Ach, teraz ja oberwałem. Jeszcze raz oberwałem. Nie ma łatwo, czekajcie, muszę się napić. O! Ale combo, było combo, combo, combo. Dobra, ja sądzę, że to by było na tyle. To był Watchmen.
Looks like we've got
Widzicie gierka jaka jest. Czy warto kupować pełną wersję? Ja bym się zastanowił. <laughs> Nie no, wiadomo, nikt tego nie będzie kupował, bo to stara gierka, pewnie już jest nawet druga część. Może jest, a może nie jest. No nie wiem, nie mam pojęcia, nie sprawdzałem. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Czekajcie, czekaj, stanę w ogniu i zobaczymy, co się stanie. Czy jestem superhero? To by było na tyle, o tak, o. Do zobaczenia, hej, hej, hej.